Piotr Wasześcik, dzisiaj nietypowo, tym razem nie ze studia Telewizji Mazury, w Ostródzie, w specyficznym miejscu, ponieważ mamy ciekawego gościa, obecnie na dzisiejszy stan byłego dyrektora Centrum Kultury w Ostródzie, a siedzimy na kamieniach dawnego historycznego średniowiecznego wychodka, bo mamy po prostu do czynienia, myślę, ze śmierdzącą sprawą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie Julianie, no proszę nam powiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło? Dlaczego pan w 25 roku w zasadzie swojej działalności, od początku w zasadzie funkcjonowania Centrum Kultury w Ostródzie jako szefa tej instytucji został dyscyplinarnie zwolniony?
Tak, naprawdę to sam się nad tym zastanawiam. Już 2 miesiące zaraz będzie od tej sytuacji i proszę, rozumiem, że pan nie może tego zrozumieć, ja też nie mogę tego zrozumieć. Sądzę, że nic się nie stało, a wręcz odwrotnie, działo się dobrze. Poszliśmy się naradzić z menadżerem, w jaki to najbardziej kulturalny sposób to móc to przerwać sytuację, gdyż już jak mi pokazał na laptopie, oglądało około 5 tysięcy przy rozpoczęciu widzów.
Sam oglądałem.
No, ustaliliśmy mniej więcej, jak to zrobimy. W międzyczasie dotarła Straż Miejska i zaraz za nimi policja dotarła z chwilą, że mamy ten koncert przerwać sytuację.
A kto policję powiadomił?
Od samej policji dowiedziałem się, że właśnie po telefonie pana burmistrza.
Czyli pan burmistrz, delikatnie mówiąc, zadzwonił na swoją instytucję, żeby interwencję podjęła.
Tak jest. No, dziwna sytuacja, bo ode mnie telefonu nie odebrał. Nie rozumiem tego do dzisiaj.
A jak się pan czuje w związku z tym? Dzisiaj?
Na początku czułem się strasznie, gdyż naprawdę nigdy w życiu nie robiłem, przynajmniej świadomie, nic przeciw komukolwiek. Taki chyba już mam charakter i wolę jakby to na siebie wziąć. Szef miasta, ten, który się wypowiadał tak dla ludzi, że to jest, służy ludziom, dla mieszkańców i tak dalej, za powiedzmy epizod,
Niosąc hasło, przypomnę, wyborcze, wszyscy tworzymy Ostródę.
tak, skorzystał z najcięższej kary, jaka może być i w tamtym okresie, na pół roku przed emeryturą, pozbawił mnie jakiegokolwiek dochodu przez najbliższe pół roku. Taka kara jest za dyscyplinarkę, czyli nie ma żadnego zasiłku, nie ma nic. Pozbawił mnie odprawy emerytalnej, pozbawił mnie dobrego imienia, w sensie jakbym nie wiem co zrobił.
Mieszkańcy też na to odpowiadają inicjatywą referendalną, która się odbędzie 14 czerwca, to już za niespełna 2 tygodnie.
Co pan o tym sądzi? Czy rzeczywiście inicjatywy obywatelskie tego typu, że są w ogóle i że mają mieszkańcy możliwość się wypowiedzenia, mają sens? I jak pan do tego podejdzie? Czy pan wybierze się do lokalu wyborczego i odda swój głos?
Wcześniej pewnie bym tego nie zrobił, w sensie, no, bo może teraz to brzmi dziwnie, ale jak najbardziej tak, skoro jest w ogóle taka inicjatywa i można skorzystać w normalny, w pełni korzystając ze swoich praw, to zachęcam do tego, żeby jednak móc uczestniczyć, nie korzystać z nie oddania głosu, nie bać się, co spotyka jednak wielu znajomych, po prostu się obawia, cokolwiek chcą współpracować albo współpracują z miastem, obawiają się iść poprzez szykanę, że nie wiem, stowarzyszenie, klub czy ktokolwiek nie otrzyma pomocy albo zostanie jakby wypchnięte, pozbawione, będzie szykanowane w ten sposób i śmiem twierdzić, że mają uzasadnione obawy z tego powodu, to, co pan burmistrz robi sytuację, gdyż już zaobserwowałem tą sytuację.
Nie bać się.
Chociażby nasunęła mi się teraz myśl sytuacja, zakaz korzystania ze współpracy z telewizją Mazury, z Gazetą Ostródzką, tylko dlatego, że podobno te pisma czy ta telewizja źle się wypowiada.
Dziękuję za spotkanie. Życzę sukcesów dalszych, pomimo wszystko, zwycięstwa w sądzie, bo zwrócił pan się do sądu, walczy pan o swoje dobre imię.
Na pewno. Tak, czekamy na termin rozprawy.
Dziękuję za spotkanie.